Dobra chłopaki, tak jak ustalaliśmy, wszystko jest pod kontrolą. Tak, ja was też lubię. A więc do dzieła. Witaj, mam dla ciebie dwie propozycje. Pierwsza. Możesz zjeść czerwonego żelka i twoje życie nie zmieni się. Będzie takie samo jak miliona innych. Będziesz czytała, czytał te same książki wielu uznanych pisarzy i publikowała, publikował ich książki na swoich profilach. To tak jakbyś poszła na imprezę, gdzie wszystkie twoje koleżanki i znajome i nieznajome ubiorą tą samą markę butów o tym samym kolorze i sukienki. Albo ubierzesz garnitur tej samej marki o tym samym kolorze, z tym samym krawatem. Możesz również wybrać i zjeść zielonego żelka. A wtedy otworzy się tobie nowa świadomość i spostrzeżenie na świat, o którym nie wiedziałaś lub nie wiedziałeś. Wraz ze zjedzeniem zielonego żelka zamówisz Przygody Borwara z dodatkiem zakładki bądź lub innego gadżetu. To właśnie dzięki tej książce twoje spostrzeżenie na świat otworzy się na nowo i poznasz nowe wizje, nowe techniki, nowe sposoby walki ze złem, które kryje się w mroku. Podążaj za białym króliczkiem, którego znajdziesz w opisie. Nie bądź jak miliardy innych. Wyłam się z rutyny. Nie żyj w iluzji, powtarzając coś, co tak naprawdę nie czyni cię szczęśliwą bądź szczęśliwym. Aby się wyróżnić, trzeba docierać do źródła, które pozwoli odkryć się tobie na nowo. W ten sposób zapraszam do zakupu Przygód Borwara, potomek Atlantis tom pierwszy. Już dziś, poprzez podane w opisie portale. Podążaj za białym króliczkiem. A jeśli zechcesz, możesz uczynić zamówienie poprzez e-book na Google Play lub Google Books. Wybór należy do Ciebie. Wybór należy do Ciebie. Podążaj za białym króliczkiem. Znajdziesz go w opisie.